Cześć! W dzisiejszym odcinku ym, chcę pokazać moje prezenty, które dostałam na urodziny, ponieważ jestem bardzo zadowolona z tych prezentów yy, i chciałabym szczególnie podziękować osobom, o kt- które pamiętały o mnie w tym moim dniu, czyli szóstego stycznia. I jeszcze raz bardzo jestem zadowolona z tych prezentów. I też mam życzenia, yy, które yy, pod koniec przeczytam, żeby te osoby y, wiedziały, że naprawdę im jestem wdzięczna za to, że mnie pamiętały. Y, najpierw zacznę od prezentów, które dostałam. Y, było ich sporo, tylko że niektóre, y, dwóch albo trzech nie mam przy sobie, ponieważ niektóre zostawiłam a, y, w szkole, a niektóre nie wiem w sumie, ale zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Więc tak, pierwszą osobą, y, od której dostałam jakiś prezent, to była Nicole. Ona też ma kanał, kropka Jedlińska. Więc tak, to był lakier, który ma prześliczny kolor. To w świetle może się od, odbijać troszkę, więc to jest taki bordowy, bardzo ładny, dziękuję. Do tego były frencze czarne. Proszę. Tylko że niestety nie umiem ich włożyć. Nie wiem, czy się przykleja, czy się wkłada, ale bardzo mnie boli, jak próbuję włożyć, bo moje paznokcie niestety nie będą nigdy prawdopodobnie długie, bo mam tarczycę, yy, niedoczynność i prawdopodobnie nie będę mieć ich długich, ale zdrowych, ale w przyszłości sobie doczepię. Dobra. Yy, kolejną rzeczą od Nicole nadal była bransoletka. Od Nicole był pachnący przepięknie krem, Dream Creme z Oriflame. Oriflame. Bardzo dziękuję. On jest niesamowity. Niesamowity. Jejku. O, tak wygląda zielona nakrętka. E, pachnie cudownie. Naprawdę, naprawdę, naprawdę pachnie cudownie. Kolejną rzeczą od Nicole nadal e, było to. Okulary. To jest e, cudowne. <laughs> Z tego sobie nakleiłam takie naklejki. I powiem Wam, że tak okulary mi się zmieściły w sam raz, jakby naprawdę znalazła specjalnie dla mnie. Jest przepiękne, a ja uwielbiam psy, ona o tym wiedziała. I to są moje okulary. Tak. Bardzo dziękuję. Dobra. A, jeszcze od Nicole była wielka laurka. E, Mogę przeczytać yy, życzenia. Jest w roku taki dzień, w którym smutki idą w cień, więc z okazji tego dnia posłuchaj, co ci życzę ja. Dużo zdrowia i radości, szczęścia w życiu i miłości, moc najpiękniejszych wrażeń i spełnienia w, w wszystkich marzeń. Życzę Nicole. Dziękuję, Nicole. E, ładne. A, a w ogóle jeszcze raz dziękuję, bo się dopiero teraz skapnęłam, że te serduszka są e, z naszej szkoły, z, wycina, z takiego specjalnego dziurkacza serduszkowego. Ale dziękuję. Mm, jestem zadowolona. Kolejną rzeczą, którą dostałam, jest talon do Empika. To jest chyba od Wiktora, bo już zapomniałam. Od Wiktora też dostałam czekoladę. I nie pamiętam, Boże, chyba coś jeszcze. E, talon do Empika. E, pięćdziesiąt złotych raczej, bo droższe raczej nikt nie daje. Dziękuję. Dobra, <laughs> kolejną rzeczą em, jest prezent od Agnieszki Górskiej. To była laurka. Od niej życzeń nie będę czytać, bo raczej to są życzenia tylko dla mnie, a nie chcę, żeby ktoś na razie jakby widział i słyszał, więc zostawiam je dla siebie, ale od Nicole dostałam taką bluzkę. Akurat dzisiaj mam wszystko na sobie i spodnie z pieskami takie fajne i bardzo dziękuję, bo wszystko jest wygodne i ładne, więc <laughs> naprawdę dziękuję, bo jestem zadowolona. Um, dobra. Dalszą rzeczą od Agaty Szabelskiej dostałam e, pięćdziesiąt złotych, dziękuję, i czekol- e, Kinder i e, coś jeszcze. To Fifi chyba, tak, to Fifi. Dziękuję. A kolejną rzeczą e, był prezent od Nikoli. Od Nikoli dostałam mm, talon do e, Decathlona. Nie będę mówiła ile pieniędzy, bo raczej to nie jest takie ważne. E, od niej dostałam też taką obudowę mm, z kotełkiem. Jest ładna, bardzo dziękuję. Podoba mi się. E, I fajnie się sprawdza. Dobra, kolejną rzeczą, którą dostałam, był dymek, który podarował mi worek, ale zostawiłam go w szkole, bo mieliśmy W F. Pewnie dziewczyny wiedzą, jak chodzą do Sinsaya, taki pomarańczowy z nowej kolekcji sportowej worek. I do tego były kolczyki, chyba czekolada. Co nie widać. Jedny mam na sobie. I jutro już miną dwa tygodnie od mojej drugiej dziurki, więc będę mogła sobie zmienić na taki sam, tylko że mniejszy. Dziękuję. <laughs> Kolejną rzeczą była Monika Maciejewicz, która mi dała też super prezent.
Laurki od niej chyba teraz nie mam. A mam. Tak, mam. Tak. Od niej była taka obudowa. Mam ją, miałam już założoną, tylko że ciężko się zakłada, więc na razie tą ponoszę, a później tą. Fajna jest bardzo, tylko trzeba uważać, żeby nie pękła, bo może pęknąć. Do tego były kolczyki z Love. Ta, o Jezus. Ta lampa tutaj przeszkadza. I laurka ładna taka ona, ma taki fajny tutaj materiał. I były życzenia. Niech ten dzień będzie wyjątkowy, radosny i wspaniały jak ty. Baw się dobrze i niech spełniają się wszystkie twoje marzenia. Życzę Monika. Dobrze, dziękuję jeszcze raz, bo już wszystkim dziękowałam. A a propos, gdzie miałam urodziny? Urodziny miałam w Alfie Centrum w, na, na Skałce, ponieważ to jest i dla dużych zabawa, i dla małych. Oczywiście, co, że jestem mały, nie? I było fajnie, cudownie było. Cud, że jeszcze ja się zmieściłam do jaskini trolla, ale udało się. Kolejną rzeczą to właśnie od Agaty jest laurka taka, bo zapomniałam pokazać i tak. A od Nicole jeszcze była zniżka na e, do Oriflame. Tak jak krem dostałam, to jeszcze obniżka, która pachnie. O! Dobra, wybiorę sobie na przykład e, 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 e. Kremów to ja za bardzo nie lubię, ale lubię perfumy. Magnolia. Ale ładnie pachnie, pięknie, to ta magnolia. Dziękuję. To też, na to też dziękuję. Mm. Kolejną rzeczą jest to... O! Od Wiktora jeszcze dostałam piękną, piękną laurkę, e, która jest cudowna, bo to są wystające takie, o, dwa te. I są życzenia w środku, to też je przeczytam. Niech ten dzień będzie tak wspaniały i wyjątkowy jak ty. Wszystkiego najlepszego życzę, Wiktor. Tak. Nikt nie, e, wszyscy zapomnieli o dacie, tylko Wiktor, ale Wiktor napisał tylko dwa tysiące szesnasty rok. No ale to wiadomo, w który dzień oczywiście, bo ja mam szóstego, ale akurat wyprawiałam. <laughs> E, teraz jest dwudziesty szósty, e, to mm, stycznia, to tą niedzielę. A, to był dwudziesty czwarty. <laughs> Dziękuję. A i od jeszcze e, Ili dostałam talon do H M-u. Pieniążków też nie będę mówiła, chociaż w sumie nie wiem. Ale dziękuję, bo potrzebuję, bo muszę sobie kupić um, nowe rzeczy sportowe też, albo jakieś inne, bo ja sport lubię i właśnie potrzebuję rzeczy. Dobra.
Już na snapach pokazywałam kiedyś zegarek, e, niedawno, zegarek, który dostałam od mojego taty. E, I mamy oczywiście. Dostałam go, bo mi się podobał, moja koleżanka miała troszkę podobny i mi się spodobał. Więc tak, wygląda tak, biały pasek złotym. Włącza się go tu. O, tutaj z boku jest guziczek, a tu ładowarka. Tu. E, tak, mogę zmienić sobie zegary, ale ten mi się podoba. I tutaj mam już początek. Tak wygląda początek. Biorę menu i na początku menu jest tak, wiadomości, Bluetooth, wybijanie numerów i moja lista numerów. Dalej jest jakby, że mogę z zegarka się połączyć na, z telefonem. Tu nie wiem, tu nie wiem, tu nie wiem. E, tu nie wiem, to jest krokomierz, to akurat nie wiem, co to jest. Ustawienia to i sleep monitor, to nie wiem co. Później, o Jezus. Później jest coś takiego. To jest jeśli chcę się, jak mam Android, ale ja nie mam Androidu, w iPhone'ie nie mam. Dlatego tylko mogę alarm, odtworzenie muzyki. Zaraz wam pokażę. Zaraz zobaczycie. Poczekajcie chwilkę, bo ja mam tak, że... I e, jest bardzo fajny, przydatny, bo jeśli ten... E, momencik, bo coś mi się zacięło oczywiście. I polecam aplikację od razu teraz, zaraz pokażę. Nie wiem, czy znacie piosenkę Jennifer Lopez z Jasonem Derulo, ale jest e, przepiękna, e, super raśna i w ogóle puszcza jakąś, nie wiem, jakąś piosenkę. O Jezus. No i oczywiście się rozłączyłam z zegarkiem, ale to teraz wam pokażę, jak się z nim połączyć przez zegarek, bo przez telefon to tak. Mam tutaj i mam iPhone Tusia. Biorę i mam connect. I się konektuje, czyli połącza. I jest połączenie. I teraz wezmę na przykład tą muzykę. Ym. O Jezus. I puściłam teraz głośniej. I mogę zatrzymać i puścić. I mogę przełączyć oczywiście, tak? To się zaraz przełączy. I mam. Tak. Ym.
Później są tematy. Tematy, czyli jeśli mam właśnie to niebieskie, to są czarne i jeszcze jakieś. Kalendarz, profile, czyli ściszanie albo zgłaśnianie. Kamera, nagrywanie dźwięków, nagrywarka. Oczywiście potrzebuję do tego kartę SIM, bo można tu włożyć, ale na razie nie potrzebuję, bo mi niepotrzebne. Później jest Facebook. Oczywiście potrzebuję karty, muszę mieć połączony Androida. Nie mam kalkulator, radio F F M i WhatsApp. To są aplikacje na moim telefonie. Oczywiście nie mam Androida i nie mogę się z nim całkowicie połączyć. To dziękuję moim rodzicom. Dostałam jeszcze czapkę, które... O, dobra, przyniosę, bo jestem tutaj bliziutko. Nie, to Wam pokażę. Dostałam też od rodziców, bo mi się podobała bardzo. I yy, tutaj Wam pokażę. Wygląda tak. Niektórzy z Was widzieli na stepach, że ktoś bardzo, bardzo dawno nie był. To ściągliwa, w środku ma ym, polarek. I można ją zakładać w rzeczy samej tak. I można ją zakładać ym, tak, więc tak i tak będzie ładnie. Co za to też dziękuję. I dostałam od mojej kuzynki Justynki, z którą miałam już dużo filmów. Lumpka. Dziękuję Ci e, bardzo, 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 bardzo za tego słonia, bo ja już wcześniej mówiłam, że bardzo chcę tego słonia, bo e, bardzo mi się spodobał w Ikei, więc też możecie sobie kupić, jeśli macie ochotę. Dobrze, mam jeszcze kilka prezentów, ale zapomniałam jakich, wyleciało mi z głowy. I bardzo dziękuję wszystkim za te prezenty. Teraz chciałabym przeczytać y, trochę, y, sporo życzeń, których dostałam. Oczywiście mam ich więcej, tylko pousuwało mi się, bo już to było dawno. siódmego stycznia o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt trzy Nikola Chudzińska. Jeszcze raz wszystkiego naj, najlepszego z okazji Twojej e, hot dwunastki. Życzę Ci zdrowia, szczęścia, klasy, przyjaźni, żebyś była muszę, żebyś była nadal taka piękna, osiągnięć w sporcie, osiągnięć w szkole, słodyczy, prezentów, pysznego tortu urodzinowego, żeby urodziny się udały i żeby urodziny były najlepsze na świecie. I wstawiła e, filmik. I to zaraz Wam pokażę, poczekajcie. Muszę się naładować.
Czy też po Powie mi, gdy ciało twe wygina miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna, czy ktoś podpowie mi, gdy ciało twe wygina miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.
E, piękny film, naprawdę, naprawdę dziękuję Ci, Nikola. E, od Julii Roszkowskiej, szóstego stycznia. E, sto lat, sto lat, maluszku. Oczywiście maluszek mnie nazwała. Dziękuję. E, Julii Roszkowskiej, to już mówiłam. Ba, e, a teraz ja napisałam: bardzo i to bardzo wszystkim dziękuję za życzenia. Jest mi bardzo miło, że wszyscy o mnie pamiętają. E, dobra. Anna Szewczyk, moja kuzynka. Wszystkiego najlepszego, kochana moja. Agnieszka Glas, moja siostra chrzestna, malu, malutka. Jeszcze raz sto lat, sto lat od naszej trójki. Trójka, bo ma męża i syna. E, Marcin Pionk, e, kolegę, którego raz w życiu widziałam. E, i myślę, że się jeszcze spotkamy, bo łowiłam z nim e, ryby pierwszy raz. I to było fajne. Marta, wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń. I Dominisia, moja kochana siostrzyczka. E, dobra. Wszystkiego najlepszego, siostra. Pamiętaj, że masz we mnie wsparcie i zawsze możesz na mnie liczyć. Dużo zdrowia, szczęścia i miłości, żebyś miała dobre oceny, średnią sześć zero, nie wiem, i żebyś nie spoczywała na laurach. Zawsze się uśmiechaj, chociaż tego uśmiechu u ciebie nie brakuje. Wielu osiągnięć w sporcie, przede wszystkim spełnienia marzeń. I zdjęcie, mm, to było w hotelu, nie pamiętam gdzie. Ym, bo my często jeździmy na hotel i był Olu z nami na murawie dużej i my. Ym, tak, tak, tak. Ym. Dobra, Dominika Żabicka, Dominisia. Dobra. No to dzisiaj są twoje urodzinki. To życzę ci sukcesów we wszystkim, szczęścia. Oczywiście zdrowia, żebyś nigdy się w niczym nie poddawała. Dobrych ocen, żebyś miała tak, żebyś była taka, jaka jesteś. No i oczywiście wszystkiego najlepszego. A tak w ogóle to jestem pierwsza. Najlepszego. Pierwsza, bo pierwsza mi złożenie, złożyła, złożyła życzenia. I y, takie ładne zdjęcie y, przerobione. Dziękuję też. Y, Jezus. No jeszcze nie wiem, muszę znaleźć te życzenia, bo miałam ich bardzo dużo. Um, czekajcie, zaraz zrobimy tak. Um, um, e, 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 muszę znaleźć.
Jejku, jejku, jejku. No kurczę. Słuchajcie, zniknęły mi te wszystkie życzenia. Ja nie wiem, miałam ich tak, taką masę, teraz nie mam żadnych już. Dobra. E, nie wiem, gdzie one są. Naprawdę nie wiem, ale było, przysięgam. E, dziękuję jeszcze raz za te wszystkie życzenia, że mnie pamiętaliście i w ogóle się cieszę, że e, tak dużo prezentów dostałam, tak miłe życzenia. Myślę, że jak będą wasze urodziny i dacie mi znać, to też będą miłe. Oczywiście ci, co mi złożyli, na pewno dostaną ode mnie życzenia, a ci, co o mnie zapomnieli, nie. Znaczy, miło by dostać, nie? Nie będę taka chamska, ale oczywiście warto też pamiętać o wszystkich, więc pamiętajcie o tym i jeszcze, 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 jeszcze raz bardzo, bardzo, na serio, bardzo wszystkim dziękuję. E, pozdrawiam z tej strony e, Shana i myślę do następnego odcinka, nie wiem co dać, bo w sumie na razie to niedługo będą ferie, więc myślę, żeby wziąć kompa ze sobą i coś zrobić tam. Myślę, że to będzie pokaz hotelu i to będzie najlepszy sposób, chyba że wcześniej uda mi się, ale nie wiem jeszcze co będzie kolejnym odcinkiem, bo na razie vlogów nie chcę robić, oczywiście tak. Nie wiem, czy moja siostra się zgodzi na tak, bo ona jest, ma bardzo dużo nauki i pewnie się nie zgodzi. No i zobaczymy, co się to zrobić jeszcze, ale na dziś to koniec i nie wiem, czy wstawię dziś ten odcinek, czy jutro, więc, ale na pewno będzie, bo jak będziecie już oglądać, to musi być wstawiony, nie? No dobra, pa, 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 pa.